Siemanko, planujemy w dwadzieścia cztery godziny odwiedzić trzy wielkie atrakcje: Portofino, Pizę oraz Terme di Saturnia. Do tego chcemy popływać zarówno w Morzu Liguryjskim, jak i w Morzu Tyreńskim. Aby tego dokonać, musimy pokonać ponad pięćset kilometrów, a to wszystko na obozie młodzieżowym z erą wyzwań. Zaczynamy od Portofino. To niewielkie i niesamowite miasto portowe z charakterystycznymi, kolorowymi domami. Odwiedzane jest głównie przez najbogatszych ludzi na świecie. Jest tu pięknie, kameralnie i ekskluzywnie. Najlepszy punkt widokowy znajduje się pod kościołem Świętego Jerzego. Święty Jerzy to ten, który według legendy pokonał smoka, a podobno w krypcie znajdują się jego szczątki. W sensie Świętego Jerzego, nie smoka. Wracając do widoków, przed kościołem rozpościera się piękna panorama na Portofino. Jest to idealne miejsce na sesję zdjęciową i dlatego też spędziliśmy tutaj trochę czasu. Wybraliśmy się również na słynną plażę w Portofino. Bardzo możliwe, że kojarzycie to miejsce z Instagrama albo z licznych utworów muzycznych.
Chcę, by było tak jak w Portofino. Moje życie szybkie tak jak Portofino. Chcę leżeć se na plaży w Portofino. Słodko tak jak Porto i nie.
Tak, plaża, plaża to jest to, dobry pomysł.
No, ale taką daleko stąd ja bym wybrała, bo tutaj nie ma takich ładnych.
Plaża.
Z Portofino poszliśmy do Santa Margherita Ligure. Poszliśmy na pizzę Margheritę i ruszyliśmy w dalszą drogę. Do Pizy od początku planowaliśmy wybrać się wieczorem. Oczywiście chcieliśmy zobaczyć Krzywą Wieżę, a także całe Pole Cudów. Pole Cudów to poza słynną wieżą również katedra, cmentarz oraz baptysterium, czyli miejsce, w którym udzielano chrztu. Po krótkiej wycieczce w Pizie, czyli mieście Galileusza i Fibonacciego, pojechaliśmy dalej.
A ja czekam, bo woda będzie tu za chwilę.
Nad ranem mogliśmy zobaczyć toskańskie krajobrazy jak z filmu Gladiator. Terme di Saturnia, a właściwie Cascada del Mulino, to naturalne termy, w których kąpali się już starożytni Rzymianie. Według legendy miejsce to powstało podczas starcia Jowisza z Saturnem. I stąd też wzięła się nazwa tego miejsca, jako Termy Saturna. Woda jest bogata w minerały, które poza właściwościami leczniczymi bardzo pomagają w regeneracji, co niesamowicie nam się przydało. Minerały osadzają się na kamieniach, tworząc baseny z ciepłą wodą. Baseny są jednak dosyć płytkie i nadają się bardziej do tego, żeby tutaj posiedzieć albo się położyć. Żeby popływać w głębszej wodzie, musieliśmy wybrać się nad młyn i wodospad. Nad budynkiem starego młyna udało nam się także znaleźć naturalne zjeżdżalnie.
Super, mega ładnie.
Czekaj. W tym miejscu.
Jest prześliczne. Fajnie, mega super, bardzo ładnie, bardzo pięknie.
dwadzieścia cztery godziny jeszcze nie minęły. Jedziemy jeszcze nad Morze Tyreńskie. Jeśli zastanawiacie się, czy zawsze te obozy są takie intensywne, to w przyszłym roku program będzie znacznie spokojniejszy. Tym razem jechały z nami głównie stałe ekipy. Mówiłem wam już o mewach w poprzednim odcinku, a myślę, że warto wspomnieć również o kompotach. Jest to grupa, która powstała rok później, ale to, czym się wyróżniają, to fakt, że utrzymują ze sobą kontakt praktycznie przez cały rok, regularnie się spotykając, mimo że poznali się na obozie. Dotarliśmy nad Morze Tyreńskie. Plaża w Portofino była nad Morzem Liguryjskim. Okazało się, że plaża ta idealnie nadaje się na skimboard i jak widać, wciąż nie brakuje nam energii.
Mati! Bo my już idziemy do Na, na, na autokaru idziemy.
W kolejnej części wyruszymy do Rzymu na grę miejską, popływamy w jeziorze Bracciano, a na powrocie zaliczymy jeszcze Wenecję. Jeśli chcecie wziąć udział w takim obozie, to umieszczę niezbędne informacje w opisie tego filmu. Polecam również zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Elo!